Część druga. Intryga. Rozdział 11.
Wielki Artakserkses zasiadał dumnie na tronie, ubrany we wspaniałe szaty ze sprowadzonego z Chin jedwabiu. Jego głowę zdobiła ciężka, drogocenna korona z białego złota, nabita mnóstwem szlachetnych kamieni. Król naradzał się właśnie ze swymi generałami. Grecka armia podeszła niebezpiecznie blisko granic Królestwa Persji i władca był mocno zdenerwowany z tego powodu. Dokładnie w tym momencie otworzyły się złote wrota sali tronowej. Aswerus zdumiał się w pierwszej chwili, a następnie jego zaskoczenie przerodziło się w gniew. Spojrzał w otwarte drzwi płomiennym wzrokiem i zawołał: Kto ma czelność mi przeszkadzać? Jednak w wejściu nikt się nie pokazywał. Kto jest tak zuchwały albo głupi, aby tu wchodzić bez mego pozwolenia? Aswerus, rozwścieczony faktem, że nadal nikt nie wstaje w drzwiach, podniósł się z tronu niczym groźny drapieżnik, gotujący się do skoku na swą ofiarę. Nagle usiadł z powrotem. Widok, który ujrzał, wprost obezwładnił go i unieruchomił na tronie. W drzwiach pojawiły się trzy piękne i delikatne istoty, które ruszyły drobnymi kroczkami w kierunku wzburzonego władcy. Aswerus był wciąż rozgniewany, ale jednocześnie ujęty tym zaskakującym widokiem. Na przedzie szły Estera i Zofia. Przepiękna królowa wyglądała na bardzo osłabioną i wyraźnie wspierała się na Zosi. Z tyłu podążała Bereszezada, która podtrzymywała długi tren sukni swej pani. Choć królowa była bliska omdlenia, wyglądała czarująco. Ten urok i emanująca z niej bezradność coraz bardziej studziły gniew w sercu Aswerusa. W zamian wzrastał w nim coraz większy podziw dla piękna królowej Estery. Król, zawsze zdecydowany i stanowczy, tym razem zamarł w bezruchu, jakby nie wiedział, co robić. W pewnym momencie Estera osunęła się bezwładnie na Zofię. Ta ze wszystkich sił podtrzymywała omdlałą królową, aby nie upadła na ziemię. Król natychmiast zerwał się z tronu i niczym błyskawica doskoczył do swej żony. Lewym ramieniem objął ją w talii, prawym przygarnął jej głowę do swej twarzy. Jednocześnie delikatnie położył na jej szyi berło, które wciąż ściskał w dłoni.
Co ci się stało, Estero, moja ukochana? Szeptał do jej ucha zatroskany, całując ją czule. Kocham cię, Estero, nie bój się, nic ci przy mnie nie grozi, zapewniał ją. Możesz przychodzić do mnie przed moje oblicze, kiedy tylko zechcesz. Ty jesteś przecież królową. Prawo ustanowione dla mego ludu ciebie nie dotyczy. Estera wciąż była zamroczona. Powiedz coś, moja piękna, odezwij się. Aswerus słowami próbował wzbudzić żonę z omdlenia. W końcu Hadassa otworzyła oczy i odpowiedziała słabiutkim głosem. Kiedy tylko weszłam i spojrzałam na ciebie, panie, moje serce zadrżało ze strachu. Cała moja dusza omdlała wraz z ciałem na widok twego majestatu, gdy zasiadałeś na tronie. Przez chwilę pomyślałam, że widzę anioła. Taki blask chwały bił od ciebie. To mówiąc, znów zasłabła. Król przysiadł na ziemi i położył jej głowę na swych udach. Wszyscy dworzanie byli zaskoczeni tym odstąpieniem od pałacowej etykiety. Estero, Estero, już się nie lękaj. Spełnię każde twe życzenie. Uczynię dla ciebie wszystko. Choćbyś prosiła o połowę królestwa, otrzymasz to. Powiedz tylko, czego pragniesz. Powiedz, moja kochana żono. Osłabiona Hadassa znów otworzyła oczy i rzekła ściszonym głosem. Jeśli król uzna moje zaproszenie za dobre, to chciałabym, aby przyszedł dziś do mego pałacu na ucztę, którą przygotowałam dla mojego męża. Zapraszam też Hamana, pierwszego spośród królewskich ministrów. Król w jednej chwili uniósł swe wysokie berło i zawołał. Wezwać tu natychmiast Hamana! Gruby urzędnik pojawił się w drzwiach już po kilku sekundach. Jakby wcześniej stał za nimi i podsłuchiwał. Minister pokłonił się nisko. Hamanie? Król wskazał na niego berłem. Idziesz dzisiaj ze mną na ucztę do pałacu królowej Estery. Późnym popołudniem Estera i Zofia stały ukryte w cieniu głównego wejścia do pałacu królowej. Wyglądały niczym siostry bliźniaczki. Były identycznie ubrane, miały takie same fryzury, suknie, biżuterię oraz piękne, wygodne mokasyny. Obok nich stały służące dokonujące ostatnich poprawek przy strojach i fryzurach, które przy okazji podsłuchiwały, jaką niespodziankę przygotowała ich królowa dla męża.
Żadne małżeństwo nie znosi nudy, mówiła Hadassa do Zofii. Tym bardziej król nie potrafi jej znieść. Wahałam się co do króla w różnych sprawach. Jednak zdążyłam go już poznać w tym jednym. Jestem nawet tego pewna. Aswerus, chociaż potężnym, siejącym grozę władcą, od czasu do czasu uwielbia się bawić jak dziecko. Spróbujemy wciągnąć go do takiej zabawy. Będzie ona jak pogoń za znikającym skarbem, jak gonitwa za wymykającym się z rąk klejnotem. Im usilniej będzie go ścigał, tym klejnot będzie dla niego cenniejszy. Król ma naturę zdobywcy. Róbmy to, co ustaliłyśmy, aż doprowadzimy go do sali bankietowej. Rozmawiające dziewczęta co chwilę zerkały z góry na dziedziniec pałacu, pilnując, czy nie zbliża się królewska świta. Czy on jednak nie zdenerwuje się? Czy nie odbierze tej zabawy jako lekceważenia swego majestatu? Niepewnie zapytała Zofia. Na litość wielkiego Adonai! W końcu jestem jego żoną, czy tak? Dziś rano sprawdziłyśmy, że jest do mnie przychylnie usposobiony. Przy okazji i ty weszłaś w jego łaski. Dlatego za chwilę zagrasz rolę królowej. Ale co będzie, jeśli mnie złapie i weźmie za oszustkę? Martwiła się Zosia. To nie daj mu się dogonić, Zosiu. Chyba tam u was gracie w takie zabawy. No tak, u nas dzieci bawiły się kiedyś w coś takiego. Mówiliśmy na to podchody. Byłam nawet w tym dobra. Tylko że w naszej zabawie stawką nie była kara śmierci. Ta myśl mnie całkowicie paraliżuje. Spójrz na to z innej strony. Zrobimy wszystko, aby wygrać życie mojego narodu. Od rana prowadzi nas w tym nasz wszechmocny przewodnik. Do tej pory błogosławił nam we wszystkich wysiłkach. Wierzę, że teraz również tak będzie. Oczywiście musimy być czujne i ostrożne, bo król jest architektem i budowniczym tego pałacu. On zna tu każdą kryjówkę. No do tego jesteśmy jeszcze osłabione. Nic nie jadłyśmy od 3 dni. Przypomniała Zosia, której właśnie zaburczało w brzuchu. Ja się czuję silna. Jestem pełna nadziei po tym, jak król zareagował dziś rano, zapewniała Hadassa. Może masz rację, rzeczywiście. Mamy pewną przewagę. Jesteśmy we dwie. W tym jest głównie nasza siła. Chyba jedynie dzięki temu damy radę go wykiwać. Zofia nareszcie zaczynała wierzyć w sukces.
Wykiwać? Zdziwiła się Hadassa. No wiesz, przechytrzyć. Wytłumaczyła Zosia, po czym znów zrobiła zakłopotaną minę i powiedziała. Tylko pamiętajmy, że ich też będzie dwóch. Na litościwego stwórcę, chyba nie myślisz o Hamanie. Twarz Estery wyrażała niesmak. Ten grubas jest bezczelny, ale nie aż tak, aby wtrącać się do małżeństwa króla i królowej. Idą! Krzyknęła Zofia. Na stanowiska, moja kochana siostro, schowaj się tam, gdzie ustaliłyśmy, zakomendowała Hadassa. Zofia natychmiast pobiegła w głąb holu. Zniknęły również służące. Estera wyszła z cienia pałacu, aby ukazać się królowi na wysokim podeście w pomarańczowych promieniach wieczornego słońca. Aswerus wraz ze świtą zbliżył się do pałacowych schodów. Władca rozkazał strażnikom pozostać na miejscu. Sam zaś, uśmiechnięty, zaczął wchodzić po stopniach ku swej żonie. W ślad za nim ciężkimi krokami człapał otyły Haman. W końcu władca wstąpił na wejściowy podest pałacu, gdzie czekała na niego tajemniczo uśmiechnięta królowa. Aswerus ruszył ku niej, lecz Estera nagle zaczęła wycofywać się ku głównemu wejściu. Sprowokowany władca przyspieszył kroku. W końcu Estera, widząc, że król złapał przynętę, wskoczyła do wnętrza pałacu. Zaczęła biec korytarzem, wołając figlarnie: Złap mnie, mężu, złap mnie, spróbuj! Zaskoczony król odwrócił się do wciąż wspinającego się Hamana i stojących na dole strażników. Spojrzał na swe sługi wzrokiem pełnym iskier i powiedział: Widzieliście to? Jego gwardziści aż rwali się do pościgu. Jednak król powstrzymał ich gestem uniesionej dłoni i oznajmił: Ja sam złapię swoją żonę. I pognał z głośnym śmiechem wzdłuż korytarza. Był naprawdę szybki. Nadspodziewanie prędko skracał dystans do uciekającej z piskiem Hadassy. Dziewczyna biegła w pięknej, falbaniastej sukni, która uroczo unosiła się i opadała za każdym krokiem, ale nie pomagała w szybkim biegu. Estera wpadła w otwarte boczne drzwi i zatrzasnęła je za sobą. Aswerus zatrzymał się przed nimi. Nacisnął klamkę i uchylił drzwi, wołając: Pamiętaj, kochana, że znam wszystkie kryjówki w tym pałacu. To ja je wymyśliłem. Jakby w odpowiedzi gdzieś za plecami króla rozległ się głos. Wiem o tym. Aswerus stanął zaskoczony. Nie wbiegł już do bocznego pomieszczenia, lecz zerknął ponownie w głąb holu, skąd dochodziło nawoływanie.
Skąd się tam wzięłaś? Zawołał zdziwiony, widząc żonę kiwającą do niego z końca korytarza. Znów ruszył za nią biegiem, a ona zerwała się do ucieczki. Aswerus stopniowo doganiał krzyczącą dziewczynę. W końcu pochwycił falbanki jej sukni. Lecz w tym momencie oboje wbiegli do przestronnej sali z błyszczącą jak lustro podłogą. Dalej wszystko potoczyło się błyskawicznie. Dziewczyna chwyciła się filaru i natychmiast zatrzymała się przy nim. Natomiast król z oddartym kawałkiem sukni pojechał na kolanach po śliskiej podłodze niczym po lodowisku. Przecież rozkazałem nigdy nie natłuszczać tej podłogi! Zawołał bezradnie władca. Długim ślizgiem dotarł do drzwi w końcu sali. Te posłusznie otworzyły się przed nim. Ku swemu zdumieniu Aswerus ujrzał w nich uśmiechniętą Esterę. Nie wierząc własnym oczom, król obejrzał się za siebie, szukając wzrokiem miejsca, w którym przed chwilą rozstał się ze swoją żoną. I zdumiał się, bo przy filarze nikogo już nie było. Myślisz, że cię nie złapię? Zawołał. Z trudem dobrnął do wyjścia z sali. W końcu ruszył za Hadassą biegiem przez kolejny korytarz. Znów był coraz bliżej i bliżej piszczącej Estery. W końcu Aswerus złapał ją. W tym momencie oboje wpadli z głośnym śmiechem do sali usłanej setkami kolorowych poduszek i przewrócili się na tę miękką warstwę. Estera znów zdołała się wyswobodzić z królewskich objęć i natychmiast wgramoliła się na swój tron. Próbowała przy tym przybrać dostojną królewską minę, ale nie umiała się powstrzymać od śmiechu. Król zaczaił się niczym drapieżnik do skoku, chcąc ostatecznie złapać żonę. Kątem oka ujrzał stojącego w drzwiach Hamana. Sługa pokłonił się nisko, a siedząca Estera przemówiła najbardziej opanowanym głosem, na jaki było ją stać. Witam cię, dostojny Aswerusie, na moim przyjęciu. Witam również ciebie, Hamanie. Proszę, rozgośćcie się. Król opanował się jakoś. Przeszedł po miękkich poduchach i usiadł na większym tronie obok Hadassy. Nie mam pojęcia, jak to zrobiłaś, ale następnym razem to ja wygram, powiedział uśmiechnięty i zdyszany. Patrzył przy tym na Esterę szczęśliwym wzrokiem. Dobrze, przyjmuję twoje wyzwanie, mój mężu, odpowiedziała królowa, po czym dodała. A tymczasem napijcie się wina, moi zacni goście.
Na te słowa do sali drobnymi kroczkami weszły służące ze złotymi dzbanami i kielichami. Estera przejęła naczynia, napełniła kielich winem i wręczyła go królowi. Aswerus powiedział: Nigdy nie piję bez podczaszego, ale w pałacu mojej żony czuję się zupełnie bezpiecznie. To mówiąc, wychylił kielich z winem. Haman, siedzący u stóp królewskiej pary, na wielkiej poduszce, również chwycił swój kielich z rąk służącej. Przyłożył go do ust i także wychylił go do dna. Rozbawiony król spojrzał na królową i powiedział: Wyjaw już zatem, kochana Estero, jakie jest twoje życzenie. Zostanie ono spełnione. Choćbyś poprosiła mnie o połowę królestwa. Otrzymasz je w darze. Królowa przez chwilę milczała, starannie ważąc słowa. W końcu odpowiedziała: Wspaniały mężu, królu mój, chciałam już odkryć przed tobą pragnienie mego serca. Jednak rzuciłeś mi wyzwanie sięgające dnia jutrzejszego. Powiedziałeś, że wygrasz następnym razem. Proszę zatem, przyjdź jutro jeszcze raz wraz z Hamanem do mnie na ucztę. A obiecuję, że przygotuję dla ciebie jeszcze większą niespodziankę, z którą będziesz mógł się zmierzyć. Przysięgam ci jednocześnie, że jutro na pewno wyjawię ci sekret, który noszę w swym sercu. Haman wyglądał na zaniepokojonego. Czy królowa nie nadwyręża zbytnio królewskiej cierpliwości? Jednak Aswerus spojrzał na Hadassę i odpowiedział: Moja żona podjęła wyzwanie, które jej rzuciłem. Życie z tobą staje się coraz ciekawsze. Kocham cię, Estero, i jutro również tu przyjdę. Jeśli król uzna to za słuszne, proszę, aby jutro i Haman zaszczycił progi mego pałacu, zaproponowała Estera. Jeśli sobie tego życzysz, zabiorę również i Hamana, obiecał jej mąż.